Po raz sto piąty dane nam jest obchodzić rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości, jednak jak doskonale pamiętamy, w tym czasie bywały i momenty dramatyczne, jak chociażby czas drugiej wojny światowej, czy późniejsza zależność naszej ojczyzny od nieprzyjaznej i złowrogiej Rosji. Jednak Polska zawsze trwała w sercach, umysłach i duszach naszych poprzedników i za to winni jesteśmy im dozgonną pamięć. Dziękujemy Wam wszystkim tu zebranym, że swoją postawą budujecie głęboką świadomość niepodległej Polski. Jest mi niezmiernie miło, że mogę być z Wami. Cenię sobie kunszt, to wszystko, co pokazują nam ci młodzi ludzie. Jestem niezmiernie wdzięczny za Waszą pracę, za pracę całego ośrodka, który dba o to, żeby przygotować tak wspaniałe widowisko. Doceniając pracę tych ludzi, którzy tutaj są, doceniając pracę rodziców, dziadków, wszystkich, którzy współpracują z Domem Kultury, z naszym ośrodkiem kultury, bo bez rodziców i dziadków na pewno by się to nie obyło. Chcę Wam też serdecznie podziękować.
Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Bo trawy najmniejszej potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Z daleka spogląda na polskie kraje.